Ostatnim razem torturowaliśmy ramę przyszłej tokarki prądem, basowymi wibracjami i zabójczo ostrymi narzędziami. A wrzeciono czeka z niecierpliwością, aby stać się z ramą jednością. Mentalnie przygotowane wrzeciono do współpracy z ramą w amatorskim tworze tokarkopodobnym trafia w pobliże swojej docelowej pozycji. Dla zwiększenia możliwości maszyny będzie trzeba temu wrzecionu zapewnić pracę na wyższym stanowisku. Aby podnieść szczebel powagi wrzeciona, będzie potrzebna drobna konstrukcja, dystans między wrzecionem a ramą. Pozwoli to na obróbkę detali o większych średnicach. Dystans skonstruowałem w programie ZW3D. Górna i dolna płyta to blachy o grubości 20 mm. Środek dodatkowo usztywniłem zastrzałami z profili. Dodatkowo dystans uwzględnia wycięcie, przez które poleci pas napędzający wrzeciono z silnika. Na magicznym złomie, na który uczęszczam oczywiście, znalazły się perfekcyjnie skrojone pod mój projekt kształtowniki stalowe. Do oczyszczenia stali użyję tarczy, której nazwy nie mogę powiedzieć na głos, bo mi utną zasięgi. Dla ułatwienia sobie roboty, szybki rysunek górnej płyty. Uzbrojony w cierpliwość i metra przystąpiłem do roboty. Jak to mawiał pewien potężny człowiek, samo się nie zrobi. Płyta ląduje na stole chirurgicznym, płyta ląduje na stole frezarki. Jest to miejsce, w którym można zamaskować niedoskonałości powstałe w wyniku braku umiejętności. Prawdziwy profesjonalista by zrobił takie części maszyn z wykorzystaniem samej szlifierki i wiertarki. Mi jeszcze brakuje doświadczenia w boju, więc się wspomagam środkami wspomagającymi garażowych wojowników. Kolejne będą wycięcia na pasek napędowy. Grube płyty będą spawane do ceowników. Małe podszlifowania w miejscach spoin mogą być wskazane dla lepszej penetracji. Mówiąc o ceownikach, i tutaj nie było pełnej improwizacji.
Kształtownik ugryziony przez szczęki imadła wpada w sidła frezarki. Wyrównanie bocznych powierzchni powinno ułatwić montaż elementów. Utorujemy też drogę dla paska w ceownikach. Tutaj też trafia tarcza szlifierska przed spawaniem. Z pręta wykonamy powierzchnię pod otwory gwintowane. Będzie to powierzchnia montażowa dla pokryw bocznych dystansu. Przygotujemy od razu też zastrzały. Z użyciem lasera diodowego poznakuję blachy według projektu i plików DXF. Mógłbym to potrasować ręcznie, no ale po co, skoro w warsztacie kurzy się narzędzie, które się tutaj nada perfekcyjnie. Podobno zwykłe dzidy są przestarzałe, dlatego tym razem użyłem laserowej. Niestety mój laser nie przebija się na wylot stali, więc musimy tutaj podziałać bardziej tradycyjnymi metodami.
Blachy gotowe do montażu. Lecimy z tematem dalej, nie ma czasu. Mając na stole wszystkie elementy przygotowane, można się zacząć psychicznie przygotowywać do spawania. Tym razem jednak będzie nieco mniej stresu. Element mniej więcej mieści się na stole mojej frezarki. W razie jak coś pójdzie nie tak, możemy rzeźbić dalej. Uzbrojony w rysunek skierowałem swój umysł prosto na stół spawalniczy. Nastawienie optymistyczne. Na rysunku jest nieco mniej wymiarów niż ostatnim razem, więc jest mniej rzeczy <laughs> do popsucia. Praca spawacza nie przeistacza. Po heftach rozpoczynamy prawdziwe spawanie, a nie jakieś tam kanapeczki. Czy ci z was, którzy już w życiu sypali iskrami, też tak macie, że nieważne czy wam iskry lecą za kołnierz, do buta, czy parzy was w ręce przez rękawiczki z koziej skórki, musicie dospawać lagę, jeżeli już ją zaczęliście? Takie dziwne zboczenia. Czy to podchodzi pod masochizm? Stop! Co innego przerwa na ostrokrzew paragwajski. Teraz możemy dalej jechać. Wstępnie wygląda jak coś, co nie powinno się wygiąć pod wpływem sił skrawania od tokarki. Co powiecie? Do ściemniania, lecimy dalej. Wyżłobienia, które wcześniej powstały od kątówki, teraz pozwolą mi położyć głębszą spoinę z bardziej płaskim licem.
Teraz otwory mocujące pokrywy boczne. Dobra, żarty się skończyły. Głowica Fisto, potężne wkładki węglikowe. Żadne planowanie powierzchni nie jest jej straszne. Jedna strona zabielona, ta głowica to wydaje się, że jest przerost formy nad treścią, ale dzięki niej mogłem to obrobić z jednego mocowania. Mały, acz istotny szczegół. No to teraz druga strona medalu. Chyba potrzebna większa frezarka. Problemy ze zmianą narzędzia to chyba dobry powód, żeby kupić większą. Już chyba wiem, co bym chciał dostać na urodziny. Ale póki co musimy sobie jakoś poradzić. Nie mam kompletnie żadnej pewnej bazy. Nigdzie nie sięga narzędzie. Otwory do mocowania wrzeciona trzeba będzie natrasować ręcznie. Ale nie martwcie się, to będzie tylko tokarka CNC, więc nic precyzyjnego przecież. No i bazujemy na pierwszym otworze na zero. A zresztą po co ja wam to mówię? Zapraszam na wióry.
Wracamy do pierwszej strony medalu i reszty otworów. Pozostała lekka obróbka poleci z ręki. Maszyny są dla słabych, elektronarzędzia to jest przyszłość. Ucieszony z pomysłu kołkowania użyłem rozwiertaka. Niestety chiński rozwiertak później okaże się być bardziej rozbijający niż zwykłe wiertło. Ale za to tani. A tu to już kompletny hardcore. Gwintowanie gwintu M16. Dajcie mi 100 takich i można siłownię kompletnie odpuścić. Można powiedzieć, że za darmo. Ale ten gwintownik to też wcale tani nie był. Kołki pozycjonujące Fi 10 H7. Pasowanie mogłoby faktycznie być nieco ciaśniejsze, może następnym razem. Ale z plusów przynajmniej przyjemnie się składa. Około 153 dni temu wpadłem na pomysł, że w przyszłości może mi się przydać suchy żwir z piaskiem. Korzystając z uroku upalnego lata, wysuszyłem nieco materiałów budowlanych. A kto to tu taki zieloniutki w kolorze maszyny, którą buduję? Mieszanina przetrwała cały dzień piekielnego ciepła.
Wysuszona na wiór mieszanina rozpoczyna swoją misję w bazie wrzeciona. Taka mieszanka powinna wytłumić nieco drgań podczas pracy maszyny. Następny przystanek naszej przygody – uszczelka. Na bazie geometrii, która wcześniej powstała, zbudowałem bardzo łatwo model takiej uszczelki. Dzięki ZW3D mogę wyeksportować taki model do STL-a i wrzucić bezpośrednio na drukarkę uzbrojoną w materiał TPU. Uwielbiam to. Rysujesz, wrzucasz na drukarkę i samo się robi. Cuda. Po prawdzie co do za uciecha, radość jest wtedy, jak docierasz do celu trudną drogą. Ale czego oko nie widzi, tego sercu nie żal. Opowiem wszystkim znajomym, że wyciąłem to ręcznie z gumy. Ale ciii. Brzmi, jakby było wytłumione. Niezła oznaka. Powiem wam, że zabawnie wygląda na takie ramię z profili to wrzeciono ze stożkiem SK50, które z reguły siedzi w 5-tonowych frezarkach i cięższych. Ale jak się bawić, to się bawić, drzwi wywalić, okna wstawić. Ale my tu śmiechy, chichy, a trzeba to przecież czymś napędzić. Do tego celu zakupiłem skromny silnik serwo, 3,8 kW na siłę. Myślę, że skrywa w sobie sporo siły, a jeżeli dobrze go zamontujemy, to może nawet wydobędziemy z niego moment. Ale to za moment, póki co czeka nas nieco zabawy. Do przeniesienia pełnej mocy serwa na wrzeciono będzie trzeba wrzucić na wałek koło synchroniczne HTD, ten sam typ, który ostatnio wylądował na wałku wrzeciona. Przełożenie 1 do 1, 2,5 tysiąca obrotów powinno wystarczyć, a przy okazji będzie można wykorzystać enkoder serwa do gwintowania, bez dodatkowego enkodera na wrzecionie. Otwór wstępny trzeba będzie wytoczyć na średnicę wałka serwa. Stara tokareczka ma jeszcze ostatnią okazję pokazać pazura. Jak to mówią młodzi ludzie, gituwa.
Teraz jeszcze szybka siłownia. Może nie najlepiej, ale kawał roboty wykonanej z pełnym zaangażowaniem. Ale wracając do ramy z wrzecionem. Pasek i reszta przekładni od strony wrzeciona gotowe do działań bojowych. Teraz trzeba będzie jeszcze wyrzeźbić jakieś mocowanie silnika. Mocowanie powinno być też uzbrojone w jakiś sposób napinania paska. Zakupiłem do tego celu taką tulejkę z łożyskiem. Nazywają to kołem bezzębnym do pasków synchronicznych, czy jakoś tak. Służyć będzie jako bierny napinacz paska. Do zrobienia mocowania zamówiłem na złomie płaskownik 150 na 12 ze stali S235 i jakiś odpad stali o przekroju 40 na 10. Można taką flanszę urzeźbić na oko, ale ja wolę nieco bardziej widowiskowe metody. Dlatego zrobię model 3D, a potem naskrobałem rysunek. W sumie co ja wam będę opowiadał? Wszystko widać na rysunku. Znalazłem też kawałek stali na napinacz.
Bateryjki załadowane, umysł nieco bardziej ostry, skrawamy dalej. Szybkie gwintowanie i korpus napinacza gotowy. Jeszcze parę gramów trzeba będzie usunąć z płyt na flanszę montażową. Potrzebuję wykonać otwór o dużej średnicy pod kołnierz silnika. Mając do dyspozycji kama, można całkiem łatwo wygenerować ścieżkę dla frezu, który wytnie kontur wewnętrzny o wymaganej średnicy. W parametrach wybrałem obróbkę przeciwbieżną. Moja maszyna czasami mi szepcze, że taki właśnie rodzaj obróbki preferuje. A ja wolę z nią nie negocjować. Wybranie zrobione, jeszcze otwory pod śruby mocujące. Fazy i można przystąpić do nacinania zwojów w otworach. Do gwintów M8 wykorzystałem gwintownik z jakąś sekretną niebieską powłoką. Czego to oni nie wymyślą w dzisiejszych czasach? Obstawiam, że pochodzi z NASA. W końcu ma całkiem podobny kolor jak ich logo.
Gotowe elementy można poskładać do kupy jak klocki Lego. Spawam czy trzeba, czy też nie trzeba, na stałe stale ze sobą zgrzewam. Nie ma nic lepszego, jak dołożyć sobie dwa zastrzały, na wszelki wypadek. Kawał solidnej, nikomu niepotrzebnej roboty. Flansza mocująca wkrótce zjednoczy koleżkę z resztą maszyny, ale jeszcze parę detali. Prawie zapomniałbym, jeszcze napinacz. Spory silnik to i spore mocowanie. Skubany szczytowo wyciąga nawet 30 Nm. To mniej więcej tyle, jakby zawiesić 3 kg piór jaskółki afrykańskiej na ramieniu o długości metra. Jeden rabin powie dużo, drugi powie niedużo. Ja jestem za to pewien, że jak zestawimy to z potencjalną prędkością 2,5 tysiąca obrotów oraz sporą bezwładnością osadzoną na wale, nie zaszkodzi mieć nieco zapasu sztywności mocowania. Silnik ma hamulec, który musimy zasilić napięciem 24 V prądu stałego, aby go zwolnić. Ułatwi to montaż na pasku. Strasznie tu ciasno. Kto to do jasnej ciasny projektował? No chyba że głównym kryterium była wysoka mobilność. Wtedy można przyjąć, że jest w tolerancji.
Zdaje się, że kręci się całkiem równo, ale jeszcze napniemy to nieco. Sterowania jeszcze nie ma gotowego, ale wkrętarka też daje radę. Wrzecieno siedzi, serwo siedzi, pasek siedzi. Tokarka ma napęd, a ja nie mam weekendu. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to lajka czy suba zostawić to już pestka. Więcej amatorszczyzny wkrótce.